Po drodze, jak wracałem z portu, zauważyłem, że w centrali Pol-Cambo Travel jest otwarta brama. Postanowiłem wejść. No a tutaj taka niespodzianka. Staszek na rewirze. Dzień dobry, panie Staszku.
Aha, siema. Kawusia z rana.
Tak, nawet dostałem propozycję kawy. Także, o, kmerska. Są szczury na zdjęciu?
No to jest ta... Y, lawa?
Jak?
Lawa.
A.
Zjadana przez, przez te, te gryzonie.
Mhm.
No.
Ale kmerską kawę lubię, powiem wam tak, no nietypowa jest, trzeba przyznać, nie?
Ma smak czekolady.
Trochę ma smak czekolady, no. Oni chyba tam coś cukru do, dodają do tego, nie?
Chyba do wszystkiego dodają cukru.
No tak, tak, tak. No tu my mamy taki część kuchenną na zewnątrz, ale wszystko jeszcze w budowie. Tutaj jeszcze zobaczymy z przodu, co się dzieje. O, widzę jakieś tam zadarzenia są, także do środka tak może... A może wam wejdę kawałek pokażę. Na górze na razie prace tam są wstrzymane, bo czekają na materiały. Aha, tutaj widzę też już ładnie wszystko porobione. Ścianki działowe, jakieś pokoje. Tu mamy jeden pokoik. Tu mamy drugi pokoik z łazieneczką. Także się dzieje, dzieje się na pewno. No tutaj oczywiście biuro. Tu się dużo nie pozmieniało. Na górę nie będę wchodził, bo tam jeszcze śpi Staszka dziewczyna. O, a tutaj widzę już chłopaki faktycznie coś porobili. Plaża jest. Piasek jest.
O, tu ostatnio rozmawialiśmy, bo przyjechał jeden z moich widzów do Kampotu. Oglądał nasz kanał i postanowił no, przyjechać. Będzie nawet tutaj trzy miesiące. Fajna łódeczka. No, ale też, yy, no też wędkuje, też yy, zresztą jego praca jest związana z rybami. Dużo się od niego z Zygmuntem, bo też z Zygmuntem rozmawiamy z nim i dużo się dowiadujemy. Ogromna wiedza, no będziemy tutaj coś koło pola mm, próbowali tutaj e, no, zrobić jakąś miejscówkę taką i, i nęcić. E, no, w, praktycznie ma się kawałek tutaj e, brzegu dla siebie, także sytuacja jest taka, że można próbować. Właśnie mówię Staszku, że plan jest taki, żeby u was tutaj zrobić miejscówkę na ryby, żeby nęcić.
Na pewno. Tylko yy, w pakiecie, w pakiecie sprzątanie <laughs> plaży będzie.
Plaża jest. No ale widzę, że teraz jest mniejszy stan, to tych śmieci tak się tutaj nie zbiera, nie?
Wiesz co, nie. Yy, jeszcze z pół metra wyżej kamieni narzucę i będzie, będzie okej.
Mhm.
I one wtedy będą płynąć dalej. No. Niestety dalej, bo nic z tym się nie da zrobić.
No niestety. No ale ten widok tutaj to ci powiem, że naprawdę jest...
Ej, a jak się ten i, yy, przyszły bar.
Staszek mnie pyta tutaj, jak, się, jak mi się podoba to zadaszenie. No myślę, że fajnie to wygląda. Rozumiem, aha, że tutaj już jest taki początek baru, tak? Tu jest taki...
Wiesz co, to będzie, będzie tam. To wyrównamy to teraz w przyszłym tygodniu prawdopodobnie, bo w tym tygodniu będę malował sypialnię, więc i tą kuchnię kończę, a potem wyrównamy tutaj. Zamówiłem kwiaty, także tu będę miał całą mm, linię.
Mhm. Ale ten pomost dalej macie w planie, czy na razie nie?
Na razie nie, nie, nie. Na razie to zostanie.
Mhm.
A tu, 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 tu ustawimy kwiaty, także widok będzie tych kamieni zasłonięty. Natomiast widok na rzekę będzie, będzie fajny i, i tak zostanie.
Nie no, widok jest tutaj niesamowity, naprawdę.
Hmm.
Tutaj sobie popijać, powiedzmy, drinka, piwko przy takim widoku, to naprawdę fajnie, fajnie się to prezentuje. Tym bardziej, że tutaj, tutaj macie mur, tutaj macie tego sąsiada z takim w sumie ładną posesją.
Hmm.
Spoko, naprawdę. No i to zadaszenie widzę. Tylko ciekawe, czy ja bym chyba może nawet ze dwie tematy dał.
Wiesz co, e, plastikową, tą przeźroczystą, e, nie wiem jak to się nazywa, to pokrycie takie, takie wiesz, z tworzywa sztucznego, także wiesz, to nie będzie, nie będzie straszyć, tak, na to, no, nie będzie straszyć, a, a zasłoni, nie, przed deszczem.
No wiem, ale... Tak, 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 tak. A to jeszcze będzie na to. Aha, no to spoko. No, spoko. Ja już wyjechałem od y, Od Staszka, od pola. A tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak przepompowują piasek z rzeki. Tutaj na lokalne grunty. Tu kiedyś były krzaczory, tutaj dużo wody było. No a teraz widzę, że wypełniają. Tam w ogóle będzie takie duże osiedle budowane. No ale tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak się wypełnia piaskiem z rzeki tutaj lokalne grunty. Czy to dobre podłoże pod budowę? Nie wiem. Nie mnie to oceniać. Ale powiem szczerze, że pierwszy raz widziałem, że barki ten piasek wydobywają, a jeszcze w ten sposób tutaj nie widziałem. Ja przyjechałem po jajeczka, ale pokażę wam, jakie piękne grzybki. Tutaj to chyba boczniaki, takie jak Michał. Ciekawe, czy to z paczek od Sini. Tu macie przykład właśnie, jak przychodzą mnisi. Jak mówiłem, w Tajlandii ponoć to jest nielegalne takie chodzenie. W każdym razie <laughs> z ciekawostek zobaczcie, jak w aktualnej sytuacji mają stopy odkryte. Nie wiem dlaczego. Pani dała pieniążki do torby, do tam tego pojemnika ryż. No i poszli dalej. Stadion w Kampocie. Tam, jak widzicie, mamy Bokor Mountains, czyli tutaj lokalne góry. A ja przyjechałem troszkę przed treningiem jeszcze. Mam jakąś godzinkę do treningu. Na stadion troszkę pobiegać. A tak na dobrą sprawę to zrobić trochę dynamiki. Planuję zrobić takie tutaj sprinty czterdzieści metrów, dziesięć piętnaście takich startów. No już się przebiegłem co prawda na około dwa razy. No ale takiej dynamiki mi się trochę przyda, aczkolwiek powiem wam, że jak na razie zdrowie dopisuję. Jedynie z jednej strony yy, pleców, z dołu można powiedzieć, mam delikatnie taki jakiś dyskomfort, ale to być może od y, ostatnio biegania po, po betonie, dlatego od y, teraz będę biegał tutaj na trawie. Delikatną rozgrzewkę robię i biorę się za sprinty. Pobiegane piętnaście odcinków po pięćdziesiąt metrów. Lecę dalej na trening, ale co wam jeszcze pokażę? Tutaj właśnie taką ciekawostkę, zobaczcie, jest godzina, no już jestem trochę spóźniony, jest godzina po trzeciej, a chłopaki już tutaj jak przyjechałem po drugiej, już tutaj byli, grają w jakieś tam kule. Nie wiem, są to może tuktukarze, może miejscowi, ale widzicie tutaj Ogólnie życie polega na tym, żeby się za dużo nie napracować, żeby mieć co jeść. No i żeby cieszyć się życiem, <laughs> a w tym przypadku e, nie wiem, czy na pieniądze, czy nie, bo jest to nielegalne tutaj. Oni mają straszne tendencje do hazardu. W każdym razie tam sobie grają, tu sobie jakiś gość siedzi, tu mam jakieś podium, a tam też możecie zobaczyć, ktoś sobie, ktoś sobie odpoczywa, tam leży, może ukrywa się przed pracą, nie wiem, ale tak to właśnie wygląda. Ale mi ta stabilizacja ostatnio skacze, muszę coś chyba z tym telefonem zrobić. No dobra, lecę dalej, bo już jestem troszkę spóźniony, ale rozgrzewka, wstępny trening jest. Dobra, jestem już na siłowni. Będzie skakaneczka. Chłopaki tu cisną. Tak patrzyłem na ten filmik, jak <laughs> biegałem, powiem szczerze, że kiedyś byłem <laughs> bardziej dynamiczny. No ale też byłem lżejszy i, i też grałem w piłkę, także amatorsko, bo amatorsko, ale dynamika na pewno była większa. Myślę, że trzeba powoli odpuszczać już siłownię, raczej koordynacyjne e, ćwiczenia, dynamika, no i technika, no, no i kondycja na pewno. Także siłowni sobie na razie odpuszczę, chociaż tak już myślę, że schudłem. No nic, koniec nagrywania, biorę się za skakaneczkę i cisnę dalej.
Fragmenty walk, które teraz zobaczycie, to nic innego jak Kung Mei. Wygląda to bardzo podobnie do Muay Thai, aczkolwiek sposoby, techniki uderzeń rękami, nogami troszeczkę się różnią.
Pokażę Wam taką ciekawostkę. Ja kończę trening, ale tutaj trener, który, który właśnie, którego właśnie widzicie, on też handluje moimi rękawiczkami, rękawiczki HALTOO. Także widzicie jego podopieczni właśnie rękawiczki HALTOO ubierają. Miło. Dzisiaj ciężki wpierdol. Treneiro tak się wzmacnia, widzę i strzela. Tu jeszcze jeden zawodnik. Ja dzisiaj prawie zemdlałem. <laughs> Tak jestem zajechany, że masakra.
Dzięki za dzisiaj. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, czym jest projekt smarteco, który rozwijamy w Kambodży, zapraszamy do filmu smarteco Przetwórstwo w Kambodży na naszym kanale.